O, jak chłopaki robią. Kurwa, nie pierdolą się w tańcu. Kurwa, a jo żem, kurwa, odmówił taki piękny blok. Było, kurwa, się spytać i ten, no żeby Mirek co doradził. Spierdoliłem sprawę, chłopcy. Kurwa, podwójnie chciał chłop zapłacić, a ja nie chciałem. Kurwa, trzeba może do niego zadzwonić jutro. O, siemano, no, zajebiście robita, pany, no. A żem stanął popatrzeć, no. <laughs> Ja też mam firmę, no. No bo taki blok do roboty i wita co, nie wiedziałem, jak się za to wziąć. No. I stanąłem zobaczyć, jak wy to ładnie robita. Super wam idzie. No, chyba już długo w tym siedzita, nie? A, 4 lata? No właśnie. Kurwa, to żeś ta zęby zjedli na steropianie. No właśnie. Dobra, jadę. Ja tam zadzwonię do tego mojego klienta, powiem, że chyba się podejmę te roboty. No, to nie tak źle wygląda, kurwa. Nie jest tak trudno. Dobra, dzięki, żeś ta dali popatrzeć. No, no, na razie. Chyba to, kurwa, wezmę.